Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, teraz dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie, nie ma już potępienia, albowiem prawo Ducha, które daje życie w Chrystusie Jezusie, wyzwoliło cię spod prawa grzechu i śmierci. Co bowiem było niemożliwe dla prawa, ponieważ ciało czyniło je bezsilnym, tego dokonał Bóg. On to zesłał Syna swego w ciele podobnym do ciała grzesznego i dla usunięcia grzechu wydał w tym ciele wyrok potępiający grzech, aby to, co nakazuje prawo, wypełniło się w nas, jeżeli postępujemy nie według ciała, ale według ducha. Ci bowiem, którzy żyją według ciała, dążą do tego, czego chce ciało. Ci zaś, którzy żyją według ducha, do tego, czego chce duch. Dążność bowiem ciała prowadzi do śmierci, dążność zaś ducha do życia i pokoju. Dlatego, że dążność ciała wroga jest Bogu, nie podporządkowuje się bowiem prawu Bożemu, ani nawet nie jest do tego zdolna. A ci, którzy żyją według ciała, Bogu podobać się nie mogą. Wy jednak nie żyjecie według ciała, lecz według ducha, jeśli tylko Duch Boży w was mieszka. Jeżeli zaś kto nie ma Ducha Chrystusowego, ten do niego nie należy. Jeżeli natomiast Chrystus w was mieszka, ciało wprawdzie podlega śmierci ze względu na skutki grzechu, duch jednak ma życie na skutek usprawiedliwienia. A jeżeli mieszka w nas duch tego, który Jezusa wskrzesił z martwych, to ten, co wskrzesił Chrystusa Jezusa z martwych, przywróci do życia wasze śmiertelne ciała mocą mieszkającego w was swego ducha. Oto lud wierny szukający Boga. Do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat i jego mieszkańcy, albowiem On go na morzach osadził i utwierdził ponad rzekami. Kto wstąpi na górę Pana, kto stanie w Jego świętym miejscu? Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca, który nie skłonił swej duszy ku marnościom. On otrzyma błogosławieństwo od Pana i zapłatę od Boga swego Zbawcy. Oto pokolenie tych, którzy Go szukają, którzy szukają oblicza Boga Jakuba. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie przyszli niektórzy i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, że to ucierpieli? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych osiemnastu, na których zwaliła się wieża w Siloe i zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jerozolimy? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał drzewo figowe zasadzone w swojej winnicy.
Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym drzewie figowym, a nie znajduję. Wytnij je, po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok je pozostaw, ja okopię je i obłożę nawozem, może wyda owoc, a jeśli nie, w przyszłości możesz je wyciąć. Zacznę od podtytułu słowa, które dzisiaj czy, czytamy. Bóg zniszczył grzech przez swojego Syna. Bóg zniszczył grzech przez swojego Syna. Grzech wszedł na świat przez nieposłuszeństwo. Nieposłuszeństwo pierwszych ludzi. I mówi się o Chrystusie jako drugim Adamie. Pierwszy Adam zgrzeszył przez nieposłuszeństwo, Chrystus przez posłuszeństwo nas odkupił od grzechu, odkupił nas od śmierci, otworzył nam niebo. I tu mamy mm, y, takie zestawienie. Ci, którzy żyją według ciała, dążą do tego, czego chce ciało. Ci zaś, którzy żyją według ducha, do tego, czego chce duch. Właśnie. Jesteśmy istotami cielesno-duchowymi i mamy te pragnienia i duchowe, i cielesne. I jest ciągła walka między tym. I trzeba się z tym zgodzić, że, że to takie jakby, no, jest naturalne, że on, te pragnienia będą się rodzić, będą się pojawiać i nie możemy oczekiwać od siebie, że, że będę jakby nieczuły na, na wszystko, co, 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 co proponuje grzech. Pokusy, one są i będą. Natomiast cała mądrość polega na tym, żeby no, uważać, strzec się, chodzić po, po krawędzi, omijać jak dziury na drodze. Kiedy jadę samochodem i, i raz gdzieś wpadnę w jakąś dziurę, następny raz już z daleka, to omijam tą dziurę jeszcze. Mało tego, jeszcze innym będę mówił: słuchaj, uważaj, bo tam taka dziura jest niebezpieczna, żebyś sobie koła nie urwał. I podobnie w życiu duchowym zdobywamy doświadczenie i się uczymy, uczymy, uczymy. Czyli nawet upadki, grzechy są dla nas w cudzysłowie, ale i dosłownie korzystne, bo my z tego się nauczymy. My z tego czerpiemy doświadczenie i jest szansa, że, że będziemy coraz bardziej uważni, coraz bardziej będziemy walczyć, zmagać się, ale też będziemy właśnie znali swoją słabość, żeby nie wchodzić tam, gdzie nie powinienem, bo zawsze się to skończy takim czy innym grzechem. No, no tak jakby właśnie włożyć stopę w błoto i oczekiwać, żeby stopa była czysta. No, jeśli wkładam w błoto, to ono będzie, ona będzie brudna i ilekroć włożę, to ilekroć będzie brudna. Więc y, nauczyć się, y, dołożyć wszelkich starań, żeby nie wejść w to błoto, żeby w to błoto nie stanąć. Jeśli nie stanę, będzie, będą buty czyste. Jeśli wejdę, będą zawsze brudne.
Psalm. Oto lud wierny szukający Boga. My ciągle Pana Boga jakoś szukamy. Szukamy na różne sposoby, poprzez modlitwę, poprzez sakramenty, poprzez czytanie, rozważanie Słowa Bożego. Szukamy Boga w drugim człowieku. Szukamy Boga w przyrodzie, w pięknie przyrody. Szukamy Boga w codziennych jakichś natchnieniach, znakach, sytuacjach. Możemy tego Pana Boga na różne sposoby dostrzegać, byleby otworzyć na to swoje serce, byle tylko tego Boga właśnie chcieć tam zobaczyć, usłyszeć. Bóg działa mm, czasem bardzo subtelnie, delikatnie, niepostrzeżenie. Chcieć tego Boga właśnie w tych subtelnościach widzieć, usłyszeć, zobaczyć. I Ewangelia, która nas wzywa do nawrócenia. I Pan Jezus mówi takie słowa. Czy myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, że to ucierpieli? Bynajmniej powiadam wam, jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych siedemnastu, na których zwaliła się wieża w Siloe, zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jerozolimy? Bynajmniej powiadam wam, że jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I yy, grzech, on pociąga za sobą różnego rodzaju konsekwencje, ale zawsze jest szansa wrócić, wyjść. Więc Pan Jezus mówi nam właśnie, jeśli nawróci, gdyby się nawrócić, to będzie dobrze. Jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Bóg zawsze nam daje szansę, zawsze czeka na nasze nawrócenie, zawsze chce naszego nawrócenia, zawsze chce naszego powrotu. Nigdy się nie zmęczy przebaczaniem. Zawsze gotowy przebaczyć, zawsze gotowy wyciąga jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz po nas rękę. Zawsze czeka, zawsze, zawsze yy, daje szansę, nie, nikogo nie przekreśla. Mam tu przykład tego ogrodnika. Oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym drzewie figowym, a nie znajduję je. Wytnij je. Po co jeszcze ziemię wyjaławia? A on mu mówi, Panie, jeszcze na ten rok je pozostaw, a ja okopię i obłożę nawozem. Może wyda owoc, a jeśli nie, w przyszłości możesz je wyciąć. Bóg jest tym, który ciągle obkłada nawozem, ciągle daje szansę, ciągle oczekuje, że uda się, że coś się zmieni, że ten człowiek się nawróci, że, że wejdzie w dobrą relację z Bogiem, że naprawi swoją relację z bliskimi. Bóg ciągle daje szansę. A co do obkładania nawozu, to tak jak kiedyś właśnie miałem na ten temat myśli, że Dobre owoce rodzą się na czym? Mówimy tak ładnie nawóz, a dosłownie co to jest? To jest gnój. To są odchody ze zwierząt. I teraz, jakie to jest bardzo dziwne. Najlepsze, najsmaczniejsze owoce i najzdrowsze yy, rosną na gnoju. Na ziemi zmieszanej z gnojem, uprawionej na tym nawozie, naturalnym nawozie. Więc jeśli doświadczamy w życiu różnych trudności, przeciwności, niejako życie nas obkłada takim nawozem, takim, mówiąc dosadnie, takim gnojem. My się z tym źle czujemy, ale właśnie patrząc ewangelicznie, patrząc przez pryzmat tego doświadczenia w, w przyrodzie, to najlepsze nasze owoce, nasze duchowe przeżycia, doświadczenia, one się zrodzą tam, gdzie będzie najtrudniej, gdzie ktoś nas będzie niszczył, ktoś nas będzie prześladował, gdzie ktoś nas będzie takim właśnie duchowym i, i jakimś, jakimś tamkolwiek innym, tym w cudzysłowie gnojem obkładał. Czyli jeśli doświadczasz takich trudności, doświadczasz takich przeciwności, one są trudne dla ciebie, ciężko to przyjąć, może się okazać, że jest dla ciebie najlepszy czas, bo y, świat okłada cię tym nawozem, a ty dzięki temu wydasz y, najlepsze owoce, najzdrowsze owoce swojego życia. Więc to jest bardzo ciekawe i tak właśnie patrząc na życie wielu świętych, to tak jest. Kiedy przeżywali największe trudności, największe problemy, z tego rodziły się najwspanialsze rzeczy. Nawet kiedy ich zamordowano, zabito, to była kropka nad i do wielkiej ich świętości. Może ten sposób patrzenia pozwoli ci ze spokojem, z wiarą przyjmować to, co trudne, co nie potrafisz zrozumieć, dlaczego się tak dzieje, dlaczego tyle cierpienia, dlaczego tyle problemów, dlaczego tyle trudności. Przyjąć z wiarą, przyjąć ze spokojem, wielkim zaufaniu do Boga, który w innym miejscu Ewangelii czytamy, tam, gdzie wzmógł się grzech, jeszcze obficiej rozlała się łaska Boża. I tak jest bardzo często w naszym życiu. Tam, gdzie jest trudno, tam, gdzie są grzechy, tam, gdzie są słabości, z tego razem z Panem Bogiem mogą wyjść niesamowite rzeczy. Pracuj, módl się, działaj, bądź blisko Pana Boga, otwieraj się na Jego łaskę, na Jego natchnienia, a Bóg dokona w Tobie z Ciebie wielkich rzeczy. Niech Cię Bóg tym wszystkim błogosławi, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia. Pa, pa.